Biorę udział w spotkaniach Podnajmistrzów, ponieważ zawsze jest to dobra okazja do wymienienia się aktualnymi doświadczeniami, spotkania z Mateuszem Brejtą, e, uzupełnienia wiedzy o wszystkiej aktualności, no ciekawej dyskusji po prostu.
Najbardziej dla mnie interesujące są spotkania tutaj w kuluarach, gdzie no, mogę poznać między innymi też osoby, które może i w pewnym sensie ze mną konkurują, ale no, mogę po prostu wymienić z nimi doświadczenia, no i te spotkania dużo mi dają.
E, Najbardziej interesujące są dla mnie te momenty, kiedy e, można zadać konkretne pytania e, i uzyskać na nie konkretne odpowiedzi, bo co jakiś czas pojawiają się takie pytania, które nas nurtują e, i to jest dla mnie zdecydowanie najlepsze, ale oprócz tego można poznać też ciekawych ludzi, którzy są nie tylko podnajmistrzami, ale też inwestorami albo zajmują się innymi rzeczami i to jest też dla mnie bardzo ważne.